When you need love, you'll always find somebody new.
Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w moim drugim vlogu. Co najbardziej wkurza z rana? Tak, wymieniłem sobie parę takich sytuacji lub lepiej bym powiedział, wypisałem sobie na kartce parę sytuacji, które wkurzają z rana, które dobijają z rana i psują naprawdę człowiekowi dzień. Także siądźcie wygodnie, zrelaksujcie się i zobaczcie, jakie sytuacje wymieniłem. I potem napiszcie mi w komentarzach, proszę, czy to też wam się kiedyś zdarzyło. Miłego oglądania życzę. No dobra, pora umyć zęby. To powinno się robić każdego dnia. Szczoteczka jest. Ty. Ja pierdolę. Ale pasty nie ma. Zgłodniałem przez tą całą noc. Bym sobie coś wszamał, ale co by to zjeść? O, płatki. Zajebiście. O, dobra. Spoko, płateczki są. Na razie tutaj postawię. Miseczka, miseczka do płatków. O, ta będzie perfekcyjna. Dobra. Łyżki zapomniałem. A to zjem sobie dzisiaj na zimno. Z zimnym mlekiem, bo i tak za dużo czasu nie mam. Dobra. Starczy. Schować płateczki. I wstawić płatki na miejsce. Tak jak mama uczyła. No, teraz wystarczy tylko zalać mlekiem i szamanko jest gotowe. Mleko. Jednak sobie nie zaleję mlekiem. Nie ma mleka. Ja! Spieszyć, zakładać spodnie. Krótkie spodenki, bo dzisiaj ciepło. Jechane, czapeczka. Musi być. Cak. Bo nie chciało mi się układać włosów. Dezodorant. Ja pierdzielę. Nie wierzę. Skończył mi się dezodorant. Powiem wam wszystkie momenty, które nie lubię przeżywać z samego rana. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zachęcam was do oglądania dalszych moich filmików. Pomimo tego, że na razie są amatorskie, ale to wszystko się rozkręci, także potrzebuję tylko mojej benzyny, was, mojego paliwa, żeby rozpalić mój motor w sercu i żebym się wziął do roboty. Także dziękuję wam wszystkim za obejrzenie mojego filmiku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego razu. Hej, cześć!